Cześć, witajcie, ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj dalej lecimy sobie z tematami e, związanymi oczywiście z G T A sześć. W ostatnim odcinku trochę pogadaliśmy sobie na temat e, tego, jak prace idą zgodnie z planem. I oczywiście, że ktoś nie wiedział, zachęcam tam e, zajrzeć. Też pod koniec odcinka poruszymy sobie parę tematów z tamtego odcinka, ale to zabrzmiało tak dwuznacznie. Oczywiście do komentarzy, nie? Żeby nie było. A co się działo w tym tygodniu, bo <clears throat> to chyba jest najważniejsze, każdy z was po to tu przyszedł. Ostatnio rozmawiało się dużo na temat czasów ładowania gry, jak i samej premiery na pecetach, ale to po kolei. Biorąc pod uwagę to, że G T A sześć ma się ukazać już w sumie w przyszłym roku, jakby nie patrzeć, roku kalendarzowym dwa dwadzieścia pięć, tu nie mówimy, że przecież to będzie za kwiet-, dwudziestego kwietnia, jak to nagrywam na przykład, tylko na przykład to może być pod koniec dwa dwadzieścia pięć, to też miejmy na uwadze. No i oczywiście to nie jest tajemnicą, że sama gra pojawi się na nowej generacji konsol. O tym już dużo osób wie i to nikogo chyba nie dziwi. Ale co ostatnio zaciekawiło osoby z Reddita, to fakt, jak długo będzie ładowało się G T A sześć i czy będzie tak samo irytujące jak to, które mieliśmy na początku G T A pięć. Bo kto nie pamięta absurdalnie długiego czasu ładowania po raz pierwszy, gdy wydano na PlayStation trzy, Xboxa trzysta sześćdziesiąt, G T A pięć i G T A Online, czasy były niesamowite. Potem dopiero mieliśmy lep-, ulepszoną wersję troszeczkę na Xbox One, P S cztery i P C-ty. I dopiero potem, potem jakiś gościu wyczaił temat z jakiejś rosyjskiej strony, że to idzie naprawić i powiedział, chodziło o to, że mm, gra wykorzystała tylko wyłącznie jeden wątek procesora, a nie wszystkie, na przykład cztery, sześć, dwanaście, czy na przykład, nie wiem, dwadzieścia cztery. E, także i to potem sfiksowali i faktycznie gdzieś tam te czasy ładowania się znacznie poprawiły. Wydaje mi się, że też to mocno wynikało z faktu, iż właśnie jak mówiłem wcześniej, sama gra była wydawana na dwa tysiące trzynastym roku, gdzie troszeczkę sprzęt był inny. I oczywiście potem to, e, gdzieś tam zupdate'owali. I wielu graczy gdzieś tam bierze pod uwagę, że w sumie G T A sześć będzie wydawany w przyszłym roku, nową generację konsol, mm, które gdzieś tam mają bardziej zaawansowaną technologię, jeżeli chodzi o dyski, bo mówimy tutaj o tym, że G T A sześć wydany będzie na tym właśnie Xboxie Series X X oraz PlayStation pięć, które wykorzystują dyski N V M E, czyli taki bardzo szybki protokół, który pozwala się komunikować. I teraz dokładnie liczb nie pamiętam, ale z tego co wiem, to w zależności od, e, sposobu zapisu samego pliku na dysku, to średniość to wynosi siedem giga na sekundę, siedem tysięcy sześćset megabajtów na sekundę. E, już nawet są dużo szybsze na komputer dostępne, no ale gdzieś tam technologia ciągle się rozwija. Podejrzewam, że w przyszłym roku coś może znowu poprawią. E, chociaż w przyszłym roku raczej nie, bo mm, to zależy od podstawki, od chipsetu, tam jest dużo zależnych od linii P C I, jak to wszystko zrobią. No ale tak naprawdę na chwilę obecną ja w komputerze mam czwartą generację P C I i to już naprawdę daje radę, a najczęstszym problemem jest fakt, iż gry nie są optymalizowane pod tak szybkie dyski. Dlaczego to wynika? Ponieważ, e, choćby PlayStation cztery czy X-, PlayStation trzy, Xbox One czy Xbox trzysta sześćdziesiąt były na tak zwanych starych dyskach talerzowych, dyskach starej generacji, jak to niektórzy piszą na internecie.
I teraz chyba nawet już nie opłaca się kupować dysków talerzowych. Ja sam używam w serwerze, bo są po prostu bardziej trwałe, dłużej wytrzymują, ale na chwilę obecną w komputerze mam tylko i wyłącznie dyski S S D N V M E właśnie, które są piekielnie szybkie i przekopiowanie powiedzmy, nie wiem, sto giga, to jest naprawdę czysta przyjemność na chwilę obecną z tymi dyskami. Ja też pracuję w dużych plikach, bo jednak nagrywając dla Was filmy, no to surówki ważą po paręnaście giga, po parę dziesiąt giga, także to są spore pliki. Normalnie bym pewnie pracował na mniejszych plikach, to też bym to w sumie odczuł, bo to szybki przesył jest, tak? No i jakby nowe konsole mając te szybkie dyski, to takie G T A sześć, które w sumie mają swój silnik Rage'a, czy tam swój Rockstar ma swój silnik Rage'a, mogą zoptymalizować sobie właśnie pod te dyski, e, swoje gry. I pewnie jak wyjdą, e, potem ta wersja pecetowa, to będzie zoptymalizowana pod S S D-ki i zapewne będzie taka adnotacja, że musi być S S D, a pewnie jak nie będzie, to będzie gra się wieki wczytywała, bo na przykład jak H D D ma powiedzmy sto pięćdziesiąt megabajtów odczytu, a taki S S D, powiedzmy jakiś taki starszy, wiedział, no są te sześćsetki oczywiście, takie pierwsze, pierwsze to były na SATA jeszcze, potem na N V M E jeszcze były, potem chyba trzy giga były na początku, jeśli nie mylę. Wiecie, to są takie technikalia, bo to tu zależy od tego, jaką macie generację tego mm, dysku. Bo na chwilę obecną może była S pięć, jeśli nie mylę. O szóstej jeszcze nic nie wiadomo, chociaż ja też jakby nie czytam tego na bieżąco. Oczywiście jak ktoś się na tym lepiej zna, to sekcja komentarzy jest jego, może się popisać. W następnym odcinku pogadamy o tym dalej. No i tutaj oczywiście ludzie mówią, że skoro to będzie optymalizowane pod te dyski S S D, no to podobnie jak Red Dead Redemption dwa, jego czasy ładowania będą piekielnie szybkie, bo też tutaj się mówi o tym, że spore rozmiary map mogą to wczytywanie, e, jakby spowolnić, że to się będzie samo z siebie długo ładowało. Hmm, kurczę, no to coś w tym jest, ale przy takich prędkościach naprawdę mi się wydaje, że to już nie jest problem, bo sama gra będzie cała na dysku, na bieżąco będzie mógł komputer odczytywać, czy konsola dane. Oby nie ważyło to aż tak dużo, żeby <laughs> nie trzeba było kupować dodatkowych dysków do kom-, do, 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 do konsoli. I przynajmniej, żeby można było zainstalować przynajmniej dwie gry na PlayStation pięć, a nie tylko że będzie jedna. No, ale gdzieś tam to jest jeszcze do, do dogadania. E, też mówi się tutaj o tym, że znowu jest taka strona, którą dziś podawałem w odcinku Co wiemy o G T A sześć. Jak ktoś nie widział, tam był taki opis takiej mapy, którą gdzieś tam fani stworzyli. I została znowu aktualizowana i się <laughs> okazuje, że naprawdę rozmiary samej mapy są piekielnie duże. E, I to faktycznie mówi się o wielkości mapy rzędu Red Dead Redemption dwa, jak nie większej faktycznie. Wszystko jest mega, mega pięknie zrobione, pięknie no, rozmieszczone, duże, duże, duże rozmiary są, tak? Wiecie, o co chodzi, widzowie, nie? W szczególności faceci. <laughs> E, tutaj no jednak silnik Rage ma swój potężny potencjał, potężny potencjał, no może tak to nazwać oczywiście, tak? I te ulice, jak to wszystko jest ze szczegółowością zrobione, no po prostu jak to piszą niektórzy redditowicze, świat się nie kończy, ulice są bez końca. I naprawdę myślę, że Rockstar to fajnie wykorzysta, bo kiedyś to rozmawialiśmy już dawno, dawno w tym odcinkach, że nie chodzi o to, żeby zrobić ogromną mapę i żeby jeździć potem przez pół gry po mapie, tylko żeby zrobić mniejszą mapę, a lepiej ją zagospodarować.
I tutaj tak naprawdę patrząc na historię Rockstara, możemy stwierdzić, że Rockstar teraz chce zrobić większą mapę, dlatego żeby w przyszłości w D L C-kach do G T A Online upakować więcej zawartości, żeby to łatwiejsze, a nie żeby to trzeba było kombinować. Ostatnio też się śmialiśmy tutaj na Discordzie, jak ktoś nie jest, to zapraszam, link w opisie, że pewnie ostatnim D L C-kiem do G T A Online, G T A pięć, które trafi, będzie ukończenie tego budynku, który jest obok Simeona, nie wiem czy kojarzycie, w centrum Los Santos, taki budynek z takim dźwigiem, nawet chyba dwoma, i on, e, jest ciągle budowany i jest budowany już powiedzmy od tych trzynastu, czternastu lat i nic się z tym nie dzieje i że będzie D L C, to będzie skończone. Nawet gdzieś tam widziałem takie przeróbki, jakby to potencjalnie mogło wyglądać bez tego, bez tego dźwiga i to zostało ukończone. I naprawdę robiło to wrażenie. Także ja liczę w głębi serca i napiszcie, czy byście też nie chcieli, żeby kiedyś zobaczyć właśnie, może nawet ostatnie D L C, które kończy wsparcie dla G T A pięć, chociaż to no, tam też są opinie różne, że to może być tak, że na początku zobaczymy samą fabułę G T A sześć, a potem online, żeby ciągle G T A Online zarabiało te pierwsze G T A pięć. E, także tutaj <laughs> wiecie, jak to tam ludzie piszą głupoty czasami w internecie i oczywiście mogą mieć rację, bo kto wie, czy tak Rockstar nie zrobi, to raczej, raczej w to wątpię. Jak już będą G T A sześć będzie, to gdzieś tam będą, będą pchali pewnie całą, całą, e, moc na te właśnie nowe G T A i stopniowo będą aktualizować je. Fajnie jakby na przykład przygotowali taki plan, jak na przykład, jak na przykład, nie wiem, w przypadku Cyberpunka, czy przykład Battlefield, tak teraz nowe, nowe też mają, e, żeby była jakaś częstotliwość aktualizacji, żeby mimo wszystko może powiedzmy już po pół roku pierwszym, już pierwsze D L C dawać, żeby ludzie się nie nudzili, nie? Bo wiadomo, że pewnie po miesiącu bez sensu, bo jednak ta gra musi zostać kupiona i zostać ograna przez graczy. I coś czuję, że większość będzie na początku chciała przejść fabułę mimo wszystko, żeby poznać całą grę, całą mapę. Kurczę, no ja powiem szczerze, tak z miesiąc trzeba będzie wziąć w urlopu, żeby i online ograć, i fabułę jednocześnie. Ja cię kręcę, widzowie, to będzie normalnie zapas, trzeba zrobić, żebym na wakacje jechał. Trzeba zaplanować, no dobra. Także subskrybujcie kanał, aby w momencie premiery zobaczyć dużą ilość treści. Ja naprawdę gdzieś mam taką wizję tego kanału, żeby na premierę tak się przygotować, żeby dostarczyć Wam jak najwięcej możliwych treści z G T A sześć, tak? No. No i co tu jeszcze mam za informację? Oczywiście mam informację o tym, że sama mapa ma być dwa i pół razy większa od tej G T A pięć, no ale to jakoś tam gdzieś tajemnicą super nie jest. I też, tak jak mówię, wolałbym w sumie, żeby było lepiej zagospodarowane. Kurczę, to tak naprawdę, jak oni to dobrze zrobią, to z drugiej strony czemu nie? Tylko martwi mnie takie długie przemieszczanie się po mapie z jednego końca na drugi koniec. Już na przykład grałem w G T A pięć i trzeba było jechać z Los Santos do Paleto Bay, to już też by było męczące, bo to w sumie było sporo, sporo kilometrów. No nie wiem, no musimy jeszcze trochę poczekać, żeby zobaczyć cokolwiek więcej mm, na ten temat. Ale też przewijało się parę informacji według Bloomberga, że Take-Two chce ciąć koszty i chce zwolnić pięć procent personelu. No ale to Take-Two, tak? Tu akurat Nie jest powiedziane, że tam w tym artykule przynajmniej było powiedziane, że chcą zwolnić pracowników Rockstara, bo tam niby chcą do końca tego roku zwolnić jedenaście tysięcy ludzi z firmy Take-Two. No ale to nie było napisane, że to mają być pracownicy Rockstar Games, bo chyba <laughs> Rockstar Games akurat chyba najlepiej radzi ze wszystkich marek. No inaczej same G T A i tam Red Dead sobie świetnie radzą, że wszystkie marki Take-Two. Także wątpię, żeby była taka potrzeba, żeby zwalniać pracowników e, gdzieś tam pracowników Rockstara. No i to rzeczywiście były jakieś plotki, że piętnastego kwietnia sobie ta plotka była, to było kiedy to było? W poniedziałek, że G T A sześć wchodzi w końcową fazę rozwoju i oznacza tyle, że, no, że za chwilę zobaczymy może coś więcej na temat samej gry, że to tylko ostatnie szlify. No tutaj akurat też informacja taka mocno pobieżna. Co jeszcze mamy ciekawego? No oczywiście na Reddicie ludzie pisali na temat tego, co zobaczymy w wersji pecetowej, jakie są tam plotki, wymagania, nie tylko. Ale w sumie moim zdaniem bez sensu o takim czymś myśleć, bo tam pisali, że na przykład w tych dziewięćdziesięciu klipach, które miały wyciek parę tygodni, parę miesięcy temu, było, że na przykład tam ci gamer, ci grają na procesorach takich, takich, że używają G T X tysiąc osiemdziesiąt, R T X trzydzieści sześćdziesiąt i ta gra ogólnie ładnie chodziła. No i mieć świadomość tego, że ta gra tam była gdzieś tam w alfie, w takiej wczesnej alfie, także to tam dużo się jeszcze się zmieni. Będą zmodyfikowane, ulepszone, nowe technologie są dodane, bo pewnie na etapie produkcji jakieś technologie zostały zaimplementowane. Także ja na miejscu nikogo nie oceniałbym tego, jak sobie dana gra poradzi. No z pewnością, jeżeli ta gra ma działać w miarę spoko na konsolach, to warto byłoby mieć coś mocniejszego niż konsole, ale to w sumie nie jest ciężkie na dzisiejsze czasy. No mówi się o tym, że na minimalnych wymaganiach mogą być takie, takie urządzenia właśnie jak R T X czterdzieści, trzydzieści sześćdziesiąt, czy tam odpowiednik R X-a, tam chyba to jest wtedy sześćset sześćdziesiąt, tak? Tu, nie, pięć tysięcy sześćset, przepraszam. I, albo na przykład G ten R T X dwadzieścia siedemdziesiąt też ma być minimalnych, kart, które ma minimum sześć giga V RAMu, szesnaście RAMu ma być minimum, Windows jedenaście, żeby było już DirectX dwanaście, działa w pełni, chyba dziesiątka też go wspiera. Także tu naprawdę wróżenie z fusów mi się wydaje i temat nie warty w ogóle poruszania, no, aż tak mocno, żeby się niego zagłębiać. I tak naprawdę, jeżeli to miało być dwa lata po premierze G T A sześć, no to nie wiem, dwa tysiące dwudziesty siódmy, naprawdę jeszcze wyjdą R T X cztery tysiące, siedem tysięcy będą, tak? To mamy teraz będą pięć tysięcy, no mogą być siedem tysięcy na premierę, no także kurczę, widzowie, naprawdę, no jak chcecie, to możemy o tym pogadać gdzieś głębiej, jak to będzie wyglądało, ale mi się wydaje, że, że dużo się jeszcze tego czasu zmieni. No i to było na tyle. Aha, jeszcze z poprzedniego odcinka ludzie się śmiali na temat tego, na przykład, że G T A w sumie to jest spóźnione jakieś siedem lat, I tak naprawdę dużo wcześniej powinno wyjść. Pisaliście też właśnie o tym, że z automatu, jeżeli zobaczymy trailer, to się też pojawi przedsprzedaż preorderów i to musi być w podobnym czasie. I to była spoko opcja, bo jakby, żeby poznać datę premiery, to oni muszą podać datę, kiedy preorder, znaczy jak kupił ktoś preorder, to musi wiedzieć, kiedy ta gra zostanie wydana. I kiedyś było chyba tak z niektórymi grami, że oni przesuwali, przepraszali. Jak ktoś kupił preordery, że kupił i jak chciał, to może zwrócić. I teraz tu ciężko mi powiedzieć dokładnie, co będzie tutaj co będzie tutaj pierwsze i jak będzie wyglądał ten Rockstara. I widzowie pisali w komentarzach, że w sumie może być tak, że wpuszczą drugi trailer i może być informacja, że preorder już są do kupienia. Może być tak, że dają drugi trailer i nie będzie daty. I potem dają trzy, jakiś inny trailer, taki ten, że będzie już data z preorderem. Tu naprawdę gdzieś tam e, musi być... No opinie są różne, tak? Ciężko też jednoznacznie określić, kto ma rację, bardziej czy mniej, bo sposób wydawania Rockstara zazwyczaj jest taki, że dają trailer i nam dają datę i możemy kupić preordery. Z drugiej strony dużo osób też pisze, że raczej samo G T A się nie powinno opóźnić, ta data będzie konkretna i będzie to końcówka roku, jesień. Tak najwięcej opinii tak czytałem, bo też dałem taką ankietę fajną do opisu, do opisu do społeczności kanału, żebyście mogli sobie głosować na różne ciekawostki. Na ciekawostki, jak jakieś pytania, które wam zadaję i odpowiadać, żeby potem mieć udział w ankiecie. Dzisiaj już tym jeszcze nie będę gadał, to świeży temat. Jak ktoś chce zagłosować, to oczywiście kanał, społeczność, tam jest parę ankiet, co jakiś czas się pojawiały nowe. No i w sumie na tyle w tym, w tym odcineczku. Tutaj dużo jeszcze innych tematów może zostać poruszonych. Jak macie jakieś konkretne, które chcielibyście jeszcze żebym poruszył, to pisać w komentarzach. No i to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Był z wami Siejson i widzimy się za jakiś czas. Zapraszam na Discorda. Cześć, dzięki za obecność. <laughs> Te pożegnania są nigdy łatwe. Sorry, widzowie, kiedyś się poprawię. Ciągle się rozwijam, myślę, nie? <laughs> Ciągle będzie, będzie kiedyś dobrze. <laughs> Narka.